W tej lekcji skupiamy się na pobraniu i zainstalowaniu przykładowej bazy danych, dzięki której będzie można uczyć się SQL Servera i będzie można samodzielnie przerabiać wiele przykładów. Zacznijmy od czystej konfiguracji Windows Servera. Windows Server w najnowszej wersji nie zezwala na uruchamianie przeglądarki, jeśli jesteś zalogowany na koncie administratora. Oczywiście moglibyśmy się teraz przelogować na zwykłe konto i kontynuować. Niemniej jednak, ponieważ ten system jest używany tylko i wyłącznie do nauki, to pozwolę sobie skonfigurować go tak, żeby jednak móc skorzystać z internetu. W tym celu zaczniemy od zmiany ustawień zabezpieczeń lokalnych. Służy do tego aplikacja setspol.msc, zwana również Local Security Policy. Odpowiednia opcja, której szukamy, znajduje się w folderze Local Policies, Security Options, a następnie zmienić należy User Account Control Admin Approval Mode for the Built-in Administrator Account. Ustawienie to musi być włączone, jednak od razu nie zadziała, stąd też szybki restart. Gotowe. Od tej pory możemy już korzystać z przeglądarki Edge. Bodajże od wersji SQL 2005 przykładowe bazy danych są publikowane na stronie CodePlexu. Adres witryny to codeplex.com. Jest to miejsce, w którym publikowanych jest dużo różnego rodzaju otwartych projektów poświęconych różnym zagadnieniom związanym z technologią Microsoft, jednak nas interesują przykładowe bazy danych dla SQL 2016. Stąd też wpiszę SQL 2016 Sample Databases. Oto i została znaleziona przykładowa baza danych. Niestety póki co baza danych AdventureWorks, czyli przykładowa baza danych, na której możemy uczyć się SQL-a, nie została jeszcze opublikowana na CodePlexie. Informacja, którą tutaj znajdujemy, mówi, że takie skrypty są do ściągnięcia, ale ze strony Microsoftu. Przejdźmy na tą stronę. Tymczasem, przeglądając dostępne zasoby CodePlexu, zauważ, że na przykład są tutaj opublikowane bazy danych dla SQL Servera 2014.
Pewnie z czasem pojawią się tutaj również przykładowe bazy danych dla SQL 2016 i nowszych. Przyjrzyjmy się, co tutaj jest do ściągnięcia na przykład dla SQL 2014. Mamy więc AdventureWorks 2014 Full Database Backup. Jest to plik, który będzie można ściągnąć i odtworzyć jako zwykłą bazę danych zawierającą przykłady dedykowane dla SQL 2014. AdventureWorks 2014 OLTP Script będzie zawierał w sobie skrypt, a więc plik tekstowy, który należy uruchomić i którego efektem będzie utworzenie gotowej bazy danych, na której znowu będzie można się poćwiczyć. To będzie ta sama baza danych, którą w pierwszym przykładzie mogliśmy po prostu ściągnąć jako backup. Mamy również AdventureWorks 2014 Warehouse Script. Jest to baza danych dedykowana, jeżeli chcesz poćwiczyć budowę hurtowni bazy danych. Ale jeśli tą hurtownię bazy danych chcesz ściągnąć w postaci backupu, to możesz to zrobić, ściągając AdventureWorks DW 2014 Full Database Backup i tak dalej. Niekiedy można tutaj odnaleźć bazy danych, które w nazwie będą miały literki LT, to skrót od słowa light, czyli nieco uproszczona baza danych AdventureWorks, dlatego że pełna baza AdventureWorks jest rzeczywiście dosyć złożoną bazą. My jednak próbujemy poznawać SQL 2016, który w momencie nagrywania tego filmu jest dostępny w wersji CTP3. Stąd też zostaliśmy przekierowani na stronę Microsoftu, gdzie możemy teraz wybrać konkretny plik do ściągnięcia. Patrząc w to, co tutaj zostało nam zaproponowane, AdventureWorks 2016 CTP3 Back to jest plik kopii bazy danych, który będzie należało odtworzyć u siebie i to jest właśnie to, co nas tym razem zainteresuje. Ale mamy również AdventureWorks DW, czyli hurtownię bazy danych, oraz SQL 2016 CTP3 Samples, czyli przykładowe skrypty, przykłady, które pokazują nowe funkcjonalności znajdujące się w SQL-u 2016. Na tym etapie pozostałe pliki nas nie interesują. Pobieranie pliku już się rozpoczęło. Plik ten trafi prawdopodobnie do katalogu Downloads bieżącego użytkownika. Jednak my za chwilę ten plik będziemy chcieli odtworzyć, ponieważ jest to tylko kopia bazy danych. Odtwarzanie bazy danych odbywa się na koncie SQL Servera, a to znaczy, że SQL Server musi mieć uprawnienia do odczytu folderu i pliku, tego pliku, który w tej chwili ściągamy. Nie przypuszczam, żeby konto NT Service MS SQL Server miało mieć uprawnienia do katalogu Downloads użytkownika administrator. Stąd też, jak tylko za chwilę plik zostanie pobrany, przeniosę go w miejsce, skąd SQL Server bądź też konto, na którym pracuje SQL Server, będzie mógł sobie ten plik bazy danych odczytać. Otwieram folder, do którego została ściągnięta baza danych. Zabieram stąd plik, który umieszczam w katalogu temp bezpośrednio na dysku C.
Teraz zajmę się odtworzeniem bazy danych. Loguję się do SQL Servera. Klikam prawym przyciskiem myszy na Databases i wybieram polecenie Restore Database. Odtworzenie z pliku jest przez SQL Server traktowane jako odtworzenie z urządzenia, stąd też zaznaczamy Device, a następnie wskazuję na plik, który przed chwilką umieściłem w katalogu ctemp. Zaglądam do ctemp. Pliczek rzeczywiście tutaj jest. Potwierdzam przez OK. Zauważ, że w dolnej części ekranu już pojawiła się informacja o tym, że jest to plik kopii bazy danych AdventureWorks 2016 CTP3. Jest to pełna kopia. Ta kopia zostanie odtworzona na moim serwerze pod nazwą, która jest wskazana w pozycji Database. Nazwa ta niespecjalnie mi się podoba. Chciałbym, żeby baza została odtworzona po prostu jako AdventureWorks. Przyjrzyjmy się opcjom odtworzenia. Możesz tutaj określić położenie każdego z plików, który będzie za chwilę odtworzony. Nasza baza danych składałaby się z trzech pozycji, które należy odtworzyć. Ze względu na to, że jest to komputer ćwiczeniowy, wszystko może trafić na dysk C do katalogu Program Files Microsoft SQL Server, tam gdzie określiliśmy domyślną lokalizację baz danych podczas instalacji. Potencjalnie pola te można byłoby tutaj wyedytować. Pod opcjami zobaczysz przydatną opcję, ale i również nieco niebezpieczną opcję Overwrite Existing Database. I chociaż można byłoby odtworzyć bazę danych, klikając po prostu na OK, to my zdecydujemy się na skorzystanie z przycisku, który pojawia się w bardzo wielu oknach dialogowych. To jest przycisk Script. Po wybraniu Script określamy, że wszystkie te czynności, które zostały przed chwileczką wyklikane w tym oto oknie, mają zostać przetłumaczone na język Transact SQL, dzięki czemu będziemy mieli pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. Już od razu możemy zapoznawać się z poleceniami, które będą wykonane podczas odtwarzania bazy danych. Jeszcze delikatne formatowanie komendy. Popatrzmy na komendę Restore Database, czyli odtwórz bazę danych. Jaką bazę danych? AdventureWorks. Skąd ją odtworzyć? From disk i tutaj ścieżka dostępu do pliku.
With file równa się 1 oznacza, że z tego pliku należy wziąć pierwszy backup, który się tam znajduje. W naszym przypadku w tym pliku był i tak tylko jeden backup, więc file równa się 1 można ewentualnie było opuścić. Następnie trzy instrukcje move, które mówią, gdzie ma być przesunięty plik data, plik log oraz mod, które wchodzą w skład przykładowej bazy danych AdventureWorks. No unload to poniekąd zaszłość z czasów, kiedy backupy sporządzano na taśmę. Polecenie powiedziałoby: nie wyładowuj tej taśmy z napędu. Stats równa się 5. Informowanie o tym, co się dzieje, ma się odbywać co 5% tego procesu. Oto mamy gotową komendę, która odtworzy bazę danych. Żeby uruchomić to polecenie, kliknij Execute lub naciśnij F5. Na karcie Messages będzie widać postęp procesu odtwarzania. Tutaj nieco zaskakujący, bo po informacji o ukończeniu 5-10% praktycznie bardzo szybko doszliśmy do pełnego odtworzenia bazy danych. Gdybyś na tym etapie spotkał błąd związany z brakiem dostępnej pamięci, to przypuszczam, że ten błąd jest powiązany raczej z tym, że korzystamy z wersji SQL 2016, która być może jeszcze ma pewne niedociągnięcia. Po prostu spróbuj uruchomić tą komendę jeszcze raz. Każda z komend wykonywana przy użyciu skryptu powoduje, że drzewko po lewej stronie okna samo z siebie się nie odświeża. Więc jeżeli chcesz nową bazę danych w tym drzewku zobaczyć, kliknij prawym przyciskiem myszy na Databases i wybierz Refresh. W tym momencie nasza baza danych się pojawiła. A w tej bazie danych wiele, wiele tabel, które są ze sobą połączone różnymi relacjami. O tym, jak korzystać i jak się uczyć na tej przykładowej bazie danych, już w następnych lekcjach.